Witam cały mój świat i kłaniam się niziutko. <laughs> Niziutko, kochani. Dzień doberek, witam Was z balkonu, z kawą. O, tutaj się śmieję, że ten żółw, ja wiem, że to jest żółw, czeka na jakiegoś pięknego kwiata, ale to taki powiem smok wawelski. <laughs> Pierwsza, co mi przyszła, a myśl, to był uśmiechnięty smok wawelski. Znaczy, posłuchajcie, to dalej on jest żółw, to nie przeszkadza. Także w Akcjonie są takie, w Polsce też. <laughs> No i to, co jest, już wyszło na balkon. A tutaj kaczki. Nad rzeczką Woderkrzaczka była wczoraj kaczka. A może wam pokażę blisko, bo to jest przepiękne. Posłuchajcie, to jest takie na klucze do przedpokoju. O, zobaczcie. No i taki, no, to taki już kącik świąteczny. Jak są takie dekoracje na tych balkonach, oknach, posłuchajcie, mnóstwo jest. A to takie jakieś, no u nas to się nazywa też łapacz snów, ale na wzór tego łapacza snów to takie jakieś bajery tu ze wstążeczkami. No te okna są takie bardzo ozdobione. Kochani, witam serdecznie. Dzisiaj 20 marca, pierwszy, to znaczy dzień astronomicznej wiosny, czyli astronomiczna wiosna Was wita i ja Was witam. Tutaj wschód słońca 6:11, zachód 18:19, czyli zobaczcie, równonoc wiosenna, czyli mamy mniej więcej tak 12 godzin dzień i 12 godzin noc. Czyli dotarliśmy do dnia, gdzie ma 12 godzin dzień. Trwa 12 godzin. Witam Sylwusiu, witam Anusiu, witam Mariolę. <laughs> Dzień dobry, Mariolu Kusek. Witam Danusię, witam Joannę, <laughs> Joanny, <laughs> witam Tomasza, witam Łukasza, witam wszystkich panów tutaj obecnych. Witam na moim kanale. Kochani, tak cieszę się, bo jest piękny poranek. Chociaż już mnie znacie i dla mnie, <laughs> jak człowiek ma luźną głowę i wstaje rano, patrzy przez balkon czy przez okno, wdycha to świeże górskie powietrze, a tutaj tak jest cudownie i ta lekkość w głowie to powoduje, to wtedy rzeczywiście ten cały świat jest piękny. Jest takie przysłowie, jak to błogo, jak kto ma kogo. Takie staropolskie. I jak to jest, gdy jesteśmy sami? Gdy jesteśmy sami, zdani na siebie, ale jesteśmy sami. Ale jeżeli jesteśmy zdani na siebie, bo mamy jeszcze osobę, którą trzeba wspierać, która nas nie wspiera, Różne są układy i nie mnie ich oceniać, ale gdy tak mówimy na temat właśnie wszelakich depresji, to te depresje nie przychodzą znikąd. One przychodzą z naszych sytuacji życiowych. I jak ktoś ładnie napisał, że były badania w 2021 roku opublikowano, no kiedy dochodzi też do tej depresji. Posłuchajcie, bo oczywiście temat depresja jest jak rzeka, ale kiedy w życiu naszym dochodzi, gdy mamy problem w domu. Mamy, prawda? Taki, a nie inny. Mamy problem z pracą. Nagle się okazuje, że jest taka praca, ale taka, która nas drażni. Przychodzimy do domu, mamy śmieciowe jedzenie albo po prostu gdzieś tam kupujemy po drodze. I posłuchajcie, i czy to wpływa pozytywnie na nasz organizm? Pewnego dnia organizm powie stop. I teraz jest pytanie, jak już powie stop, to co robimy? Czy łykamy tabletki? No tabletki też są czasem, posłuchajcie, potrzebne, prawda? Oczywiście, to ja nie twierdzę, że nie. Ale czy już zostajemy na tych tabletkach, czy szukamy innych rozwiązań? To tak jak ja kiedyś <laughs> lekarz powiedział, już urolog, posłuchajcie, byłam u ordynatora i mówi, proszę pani, kamienie w obu nerkach 8 mm, to już to się nie rozbije, zresztą nierozbijalne, bo to były szczawiany, to tylko operacja. No, posłuchajcie, jak myślałam, facet wie, co mówi. Było to tak 2012-13, o 12 bardziej. I poszłam do lekarza rodzinnego, żeby wziąć, jak on powiedział, no czy pani brała przeciwko żółtaczce szczepionkę? Nie, to proszę przed operacją, no bo już kierunek na operację, już skierowanie miałam. Proszę wziąć, się zaszczepić przeciwko żółtaczce, to tak było, że to tam 30 dni, bo były skrócone i dłuższe. No to ja mówię, no w sumie to mi się tam gdzieś nie spieszy jeszcze mam chwilę, to pójdę do lekarza rodzinnego. I ten mój lekarz rodzinny powiedział, pani Magdaleno, czy pani sobie zdaje sprawę, jak wygląda, czy pani w ogóle wie, jak wygląda operacja na nerki? No dobrze, jeżeli to pani pół pleców rozkroją, a może dobrze by było poszukać rozwiązania takiego naturalnego. No ja pomyślałam, no wow, no faktycznie, ten ordynator tylko ciach, ciach, tylko operacja, a nikt nie mówi o innym rozwiązaniu. I posłuchajcie, ja jestem tego żywym dowodem i mam to na USG, że mam dwa kamienie w dwóch nerkach, w obu nerkach. Posłuchajcie, 8 mm, skierowanie na operację. I co robię? Zaczynam pytać ludzi, zaczynam szukać, zaczynam drążyć temat tak, jak mi ten lekarz rodzinny powiedział. Niech pani poszuka. Oczywiście dał mi to skierowanie, zaszczepienie, bo to tam jakoś pierwszy się brało, pierwszy zastrzyk, pierwszą dawkę pierwszego dnia, później jakoś tak było, czy za tydzień, no że w ciągu miesiąca chyba 3 dawki trzeba było wziąć, ok? No przygotowanie do operacji dalej trwa. I ja nagle znajduję się, jak to się mówi, u Chińczyka.
Nie wiem, już nie pamiętam w tej chwili, to było koło Bielska Białej w Jaworzu. Jaworze, jak dobrze pamiętam. Jakby ktoś potrzebował, to mogę podesłać numer telefonu. I posłuchajcie, tam gościu, a to dowiedziałam się, że tak powiem, no z tym rozmawiałam i z tym rozmawiałam, a tamten tam był, bo tam miał problem z wątrobą. Okej, no i posłuchajcie, znalazłam się u tego lekarza. Znaczy to gościu powiedział, że tak, znaczy, że studia lekarskie skończył w Polsce. No on tak wtedy mówił, posłuchajcie, nie wiem na ile jest to aktualne, ale opowiem wam jak było. I on mówi tak, proszę panią, po pierwsze, co pani je? On się mnie pyta. No, proszę pana, na przykład. A czy pani je jajecznicę na boczku? Och, proszę pana, bardzo lubię. To proszę jeść. Jak to mówię, na boczku, na tłuszczu? Proszę pani, tłuszcz jest potrzebny dla organizmu, dla funkcjonowania organizmu. No, w sumie to wiem. Ale teraz tak, kamienie. Pierwsza podstawowa sprawa. Czy je pani cukier? Ależ, proszę pana, kto nie je? No to proszę po prostu wyeliminować wszystkie potrawy z cukrem z żywienia. To znaczy tak, wszelkiego rodzaju ciastka, pączki, posłuchajcie. No i nagle się okazuje, że faktycznie, no faktycznie tych, a to ciacho, a to to, a to śmo. No kawę nie piję z cukrem, ale może wtedy piłam, już nie pamiętam. Posłuchajcie, i dał mi, jest taki lek Shillington. Jest lek, znaczy lek, to jest ziołowy. No i dał, bo są takie tabletki słabsze, jedne są takie szaro-brązowe, a drugie są żółte. Są słabsze i mocniejsze. No i dał mi, bo to jest tak, on nie bierze za wizytę, tylko kupuje się, płaci się za te zioła u niego. Okej, no zapłaciłam, bo to tak liczy, ile dni mam brać, bo to posłuchajcie, po 5 tabletek, no bo to ma być taka dawka uderzeniowa, bo co? Te zioła mają wypłukać, plus to niespożywanie cukru, no ależ oczywiście winogrona, jabłka, marchewka, wszystko inne, naturalny cukier jak najbardziej. I posłuchajcie, przyjeżdżam, kiedy mam przyjechać? Za miesiąc. Przyjeżdżam za miesiąc i on się mnie nie pytał, czy schudłam, tylko ile. No to ja mówię 5 kilo i pokazuję mu, że spodnie mi latają, muszę pasek nosić i to jest tylko z tego niejedzenia cukru, znaczy potraw, gdzie jest cukier. No i te tabletki, które no, powodują, tak powiem, częstsze chodzenie do łazienki, jeśli chodzi o tak zwane sikanie. I posłuchajcie, no i po miesiąc, i kiedy mam przyjechać znowu? No znowu, bo to posłuchajcie, te tabletki jak się bierze po 5, i wtedy on mi kazał brać 3 razy dziennie, ja brałam 2. Po 5 tych tabletek to moment rzeczywiście, bo on liczył, ile tam dni przez miesiąc będę brała, to tego wzięłam. I posłuchajcie, po 3 miesiącach brania tego Shillingtonu robi USG. I co mam?
W jednej nerce kamień wielkości 1 mm, a w drugiej kamień wielkości 1,5 mm. I on powiedział, widzi pani, cukier zakwasza nam organizm. I te kwasy, nadmiar tych kwasów powodują budowanie się tych kamieni. A jak pani eliminuje cukier, to organizm sobie doskonale sam radzi. Oczywiście te zioła to wspomagają. I się te kamienie wypłukują. No i posłuchajcie teraz pytanie, kochani. Jak to jest z tym naszym leczeniem? Czy jeżeli mamy nadciśnienie, to trzeba łyknąć tabletkę? No, tak jak pan doktor powiedział, jak panią głowa boli, to niech pani łyknie. Czy trzeba biegać? Trzeba. No, ruch, bo to pomaga. Czy trzeba szukać wszelkich innych rozwiązań, aby, no posłuchajcie, no odżywianie to też podstawa, aby świadomie wpłynąć na to nasze zdrowie. I aby zobaczyć, czy w naszym życiu jest możliwość zmiany tego naszego życia, czy nie. Czy jeżeli tkwimy w jakimś związku, układzie, posłuchajcie, ja nie mówię, że to zaraz musi być taki związek, tak powiem, partnerski jako taki. Jest czasem układ rodzinny, no, problemy są z rodzicami, z dziećmi, wszelakie, posłuchajcie, wszelakie. To już do każdego należy ocena własnej sytuacji. Czy nam jest w tym dobrze? Czy my jesteśmy do tego zmuszeni? Czy możemy? I do nas wtedy ten krok należy zrobić odważnie krok do przodu i wyjść z matni. Nie, najpierw tą matnię musimy sobie uświadomić, czy ją mamy, czy ją nie mamy. No bo jeżeli oczekujemy, nie wiem, cudownego uzdrowienia, ale nic nie robimy w tym kierunku, nic nie zmieniamy, to posłuchajcie, no nie, to się nie zadzieje. No nie zadzieje się i trzeba następną tabletkę łykać. Że zamiast, nie wiem, wyjść na spacer, pomyśleć nad rozwiązaniem problemu, łykamy następną tabletkę przeciwbólową. I następną, i następną, a później cóż, uzależnimy się od tych tabletek i co nam wtedy pomoże? No tak to jest. No to taki temat zdrowia. <laughs> Dalej ciągnę. I tutaj, idąc do lekarza, pomyślałam, da mi tabletkę na wyższe ciśnienie, no bo dzisiaj mierzyłam 142 na 87, puls 79. I posłuchajcie, no właśnie, a on mówi, no nie, no musimy zrobić badanie Holtera. Sylwusiu, dziękuję za podpowiedź, no bo to tak, jak pójdę, to zobaczę, a jak nie wiedziałam, no to także dziękuję za podpowiedź. Tak, oczywiście, całodobowe Holtera. I zbadają mi ciśnienie.
Znaczy będzie pomiar całodobowy, na ile to nam da rozwiązanie lub nie, ale posłuchajcie, to nie była kwestia łyknij pani sobie tabletkę i idź pani do domu, prawda? To o, zobaczcie, to jest, to tak jak i wtedy tamten powiedział. Proszę pani, pani Magdaleno, no niechże pani poszuka innych rozwiązań, bo jeszcze nie dokończyłam. No dobrze, wyjmą pani kamienie, ale jeżeli już się budują, a i jeszcze przez całe życie słuchałam, posłuchajcie, słyszałam od lekarzy, a w międzyczasie przez ostatnie 20 lat urodziłam z 5 kamieni, że ja mam taką zdolność organizmu i nie ma na to leków. No tu się okazuje, że są inne sposoby. A no właśnie, także zobaczcie, jak to czasem ta nasza medycyna z jednej strony jest fantastyczna, a z drugiej strony troszeczkę tego brakuje. Ale no to tak jest i to tak samo z tą depresją. I nagle się okazuje, że był człowiek, który prowadził olbrzymią firmę, zatrudniał mnóstwo ludzi, pieniędzy miał. No posłuchajcie, jeżeli miał chęć kupić wyspę, to tych pieniędzy trochę miał. I dlaczego Wam o tym mówię? Bo to wszystko padło, a teraz on mówi o sobie, że on ma depresję. No to ja mu się w ogóle nie dziwię. No nie dziwię mu się. No te depresje przychodzą z różnych stron i z różnych powodów. Kochani, życzę Wam miłego dzionka, miłej kawusi, spokojnego dnia i szukajmy rozwiązań. Szukajmy. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa! Z naszego domku w górach. <laughs> Domek jest dość duży, <laughs> ale góry są. Są. A niebo dzisiaj jest takie u nas. Tu jest wschód. Chmurki są, ale też trochę błękitu widać. Aha. Szyszki są obecne. <laughs> Trawa na boisku zieleni się. A, i te dwie piękne, jedna jodła, druga jakaś taka sosna, ale szlachetniejsza. Pa!